Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z serii Odbudowujemy Arnor w modzie Third Age do Medievala drugiego.
Yes, my lord.
Tak, zerkam na Aragorna, co on ma? On ma, on ma berło, to jest pewnie berło Annuminas. Elendilmir to jest diadem chyba, czy to gwiazda taka po prostu była, która też była symbolem władzy w Arnorze, z tego co mi się wydaje. Evenstar to jest ta, która pod, którą podarował Arwena i Narsil. Inventor, okej. Jakiś wynalazca? Plus trzydzieści build pointów, farming, mining income, Ranger Cloak, no i tyle. Kurde, napakowany ten Aragorn, trzeba przyznać. E, tak, tu jest Amon Sul, Fenas Drunin. No, generalnie sytuacja jaka była, taka jest. Czy my mamy Tharbad? Nie, nie mamy Tharbadu jeszcze zajętego. Mm, ogólnie, no, jakby trzeba będzie powalczyć chyba troszeczkę powoli z, mm, z kasiorką. Ja nie wiem, czy ja nie popełniłem, szczerze powiedziawszy, błędu. Mm, olewając troszeczkę ten temat, idąc w ekspansję, znaczy tak, pierwsze co zrobiłem, to na, nawaliłem tych najemników Halbarada, którzy generalnie się nie przydali. I to był chyba błąd, bo teraz mam, no patrzcie, ile, jak, ile ja mam woja, ile tu jest najemników, to jest pewnie sporo najemników i to był chyba spory błąd. Tharbad jest gdzieś tutaj, nie, gdzie jest Tharbad?
Your orders.
Dobra, no okej, no chyba musimy oddać turę tak czy siak w pierwszej kolejności. No tu się generalnie możemy ruszyć, ale, ale nie ma po co.
Your orders, my lord. Word for you.
Okej. Dunlendingowie przybyli zaoferować mi prawa do wymiany handlowej. No ja to przyjmę, więc będziemy z jakiejś tam korzyści z tego mieli.
We cannot thank you enough. You have another worthy proposal then.
No tutaj nic więcej chyba nie jesteśmy w stanie wskórać.
Excellent.
Problem polega generalnie przede wszystkim na tym, że no, że my, ja planuję zająć Tharbad i to jest, wiecie, mój cel numer jeden, to jest taki cel jakby w kampanii, jaki sobie wyznaczyłem, więc no wojna z Dunlendingami nas czeka prędzej czy później.
Never. Do you think us foolish? Very well. What else suggest? Well, that seemed fruitful. Farewell.
Mam nadzieję, że w tym samym czasie nie zaatakują nas Angmar z północy, bo oni prawdopodobnie zaatakują nas tak czy siak. To jest tak jakby naturalny wróg Angmar i Dunedainowie z północy. No to, to, to jakby naturalny, no tu musi dojść do jakiejś zwady, nie? Więc czekam tylko, aż Angmar nas zaatakuje, a w tym czasie mam nadzieję, że zajmiemy Tharbad, no i że Dunlendingowie nie będą na tyle silni, żeby nam jakoś tam mocno utrudnić życie. Dobra, tura nasza, Aragorn wraca, Goldang. O, no w sumie plus command, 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 loyalty. No nie ma jakichś super statów, wydaje mi się. dwadzieścia siedem lat, więc przynajmniej jest młody. No ale bierzemy go tak czy siak. O, dostaliśmy dwa tysiące złotych. Dobra, no to, to, to nawet dobrze, bo nie jesteśmy już siedem tysięcy w plecy, tylko pięć tysięcy w plecy. Więc to jest na pewno <laughs> jakiś plus, ale no z tą kasiorką musimy coś zrobić na sto procent. Na sto procent, jak nie więcej, musimy coś z tą kasiorką zrobić.
Yes, my lord. Yes.
Baradwin, okej, tutaj to jest te ludy z Enedwaith.
Do nich jestem totalnie neutralnie nastawiony, powiem szczerze, bo to jest frakcja, która generalnie nie istniała w Lotrze. One...
Without question.
Enedwaith to są pustkowia, nie?
Stopping here.
I tutaj dodano taką zbiorową frakcję właśnie jak te klany z Enedwaith, która tak nie do końca się wpasowuje do ten podział, wiecie, podział Śródziemia na stronę dobra i zła. Kurczę, no te gobliny blisko Fenas Drunin. No Fenas Drunin to jest generalnie miejsce, które nam dostarcza największe możliwe dochody. To jest tysiąc czterysta, tysiąc dwieście, okej. Nie tysiąc czterysta, tylko tysiąc dwieście. Mm. Więc no to jeżeli stracimy Fenas Drunin, to to będzie kaplica totalna.
Yes, my lord.
We shall continue tomorrow, making camp
Aj.
Would you wish to speak to me?
No tak, nie zbuduję, bo nam kasiorka jest potrzebna.
Your orders, my lord.
Te watchtowery muszę budować, zapominam o tym cały czas. O, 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 Goldang albo Arafor.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Aragorn. Tą armię chyba sobie olejemy. I co? Walimy na południe, nie? Bo tam jest Tharbad, więc tam będziemy się
honor. We shall continue.
Yes, my lord.
kierowali z naszą ekspansją. Annuminas zostaje takim naszym totalnie, wiecie, takim miejscem.
Your orders.
To będzie fort wysunięty na północ i tyle. On tam sobie stoi i to wszystko.
Approaching
Zawsze przycina, jak się szpieg rusza. I jest Tharbad.
I shall continue tomorrow.
Mamy Tharbad. On należy do Dunlendingów. Jest armia, no duża armia, ale w samym Tharbadzie nie ma tego jakoś super dużo. Okej. Noż cholera jasna. Kuon, ten pierwszy.
We are disgraced.
Kurde, myślałem, że zdołam się wycofać. Gobliny nas dojadą chyba.
Fall back and retreat.
Chyba że on ucieknie tak jak Aragorn.
We shall continue tomorrow.
Zobaczmy, czy on jest... Czy ten chłop jest godny bycia częścią armii Aragorna, że tak powiem.
Muster your courage, men. We march into battle.
Łucznicy. Aha, i to jest zwykła bitwa? No, jest tego sporo. No, zadajmy im jakieś tam straty na sam początek. Okej, to jest, to są jakieś, jakieś elitarne jednostki. Mm, ale troszkę ich powystrzeliwujmy i, i zwiewamy. W sumie to jest chyba łatwe do wykonania. Chyba że musimy ich ominąć, to wtedy będzie troszeczkę większy problem. No, jakieś tam obrażenia zawsze dostaną, nie? O, <laughs> nie za duże, no te czterdzieści trzy modele to nawet jak, jak tam mocno biją, no to jednak jest tego na tyle mało, że to nie, nie, nie zada jakoś super dużych obrażeń. Goblińska piechota. No, coś tam, coś tam wchodzi, coś tam wchodzi. Przyspieszmy troszkę. O, już się rozdzielili. E... O nie. Okej. E, no dobra, no to jesteśmy skazani na śmierć. Kuon, przykro mi. Nie możesz się wycofać. Mogłaby być taka opcja, rozdzielmy się, postrzelamy się trochę i tyle, że wiecie, że powiedzmy przetrwacie pięć minut, chociaż z drugiej strony, że, że w sensie po pięciu minutach może, możecie kliknąć sobie tą flagę i się wycofać, ale z drugiej strony no to na bota to było łatwe, żeby unikać tych oddziałów. O, szarżują uruki. O. Dobra, nie będzie czego zbierać. No dobra, robię cięcie, bo to i tak nie ma żadnego znaczenia. Okej. Dinendir.
Kuon zginął, tak. Ale na szczęście dostaliśmy tego Dinendira, który... No cały czas jesteśmy na minusie, to jest niepokojące. Dinendira, który nam troszeczkę wyrówna sytuację.
Your orders, my lord.
Eee, no dobra, lecimy na południe.
Hiding from the enemy.
Yes, my lord.
Aragorn.
With honor! There is no glory in hiding like this, my lord.
Zróbmy tak.
By your command.
I armia Aragorna ruszy na Tharbad.
Joining forces, my lord.
I to jest nasz główny cel w tym momencie.
My lord.
Zobaczmy, co tutaj znajdziemy.
Approaching quietly. Approaching quietly.
To jest goblińska wioska.
Tomorrow's journey
A, no może to by zaorać w sumie po drodze. Ho. Tutaj gdzieś muszą mieć drugą swoją twierdzę. Jest Tharbad. No to w sumie taki mielibyśmy obszar całkiem zamknięty, wydaje mi się. No dobra. Okej. Tura kolejna. Mm, dobra, armia Aragorna no rusza na południe generalnie.
Approaching quietly. Your orders, my lord. Yes, my lord.
Do Kelonia chyba wyślemy tego gościa. W razie... Albo w... Nie, no to okej, tu ktoś jest. Wow, tu jakaś armia goblinów. Niedobrze. Jak oni podejdą pod to Fenes Drunin.
Your orders, my lord.
Kurde. No to musieli, musielibyśmy... Ha.
Yes.
Zrobimy tak, jakby wrócili do tego Tirduin, to zawsze jakaś tam większa obrona będzie.
Yes, my lord.
No mam nadzieję, do Fenes Drunin oni nie podejdą. Mamy siedem tysięcy na minusie. Kurde, tu nie mamy za bardzo czym się bronić. Annuminas jest bezpieczne. Na razie nic się tu kompletnie nie dzieje. trzysta dochodu. No widzicie, Annuminas to jest taki trochę... To jest tak naprawdę dodatkowe obciążenie. No tutaj zwiększyłem podatki, ale trzysta dochodu generuje, ale tam jest armia, która na pewno upkeep jej kosztuje znacznie więcej, która nic nie robi, bo nie bardzo może cokolwiek zrobić. Chociaż może trzeba było łazić trochę tą armią, coś tam próbować zdziałać, albo ją przerzucić tutaj w ogóle.
Your orders, my Approaching quietly.
Ost in Edil! Ost in Edil to jest miasto, tu się wszystko zaczęło, jeżeli chodzi o historię pierścienia.
Approaching
Bo tutaj Celebrimbor wykuł pierścienie, no, wykuł te pierwsze pierścienie mocy.
Approaching quietly. I shall continue.
Zanim został, znaczy no w sumie jak je wykuł, to został już wykiwany przez Saurona. I tutaj w ogóle Celebrimbor chyba zginął, bo to miasto zostało zniszczone przez Saurona i ono od tamtej pory jest ruiną, więc tutaj są ruiny tego. Ale to jest ciekawe, to jest ciekawe miejsce. Nawet nie sądziłem, że to tu leży. Wysokie elfy. Tutaj ten krasnoludzki wysłannik cały czas mi się kłania w tym Annuminas, ale ostatecznie nic w sumie nie przedstawia żadnych ofert, więc... No dobra, w sumie robimy cięcie, bo co to? Edoras oblężony. Znowu dostaliśmy dwa tysiące złota. Widzę, że jak jesteśmy na minus siedem tysięcy, to zostaje, dostajemy zazwyczaj dwa tysiące dodatkowe. No okej. Dobra, no Ost in Edil możemy zająć spokojnie z marszu i to wydaje mi się...
Yes, my lord.
A, ta armia goblinów zniknęła. Okej. Boję się trochę przerzucać, przerzucać do tego Fenas Drunin jakiegoś dowódcy, no ale...
Your orders, my... Yes, my lord.
Nie wiem, czy nie będzie trzeba tego zrobić.
My lord.
Podejdźmy tutaj, zobaczmy, czy tutaj nie ma przypadkiem jakiejś drugiej goblińskiej twierdzy.
Approaching quietly.
Góry Mgliste. Dotarłem do Gór Mglistych. Tu jest fort gobliński.
Approaching.
No i tam coś pewnie jest. No dobra, to Ost, Ost in Edil robimy z marszu.
Your orders, my lord.
We shall engage.
Tak jest. I ja to chyba zagram nawet automatycznie, chyba że będą jakieś kosmiczne straty, no ale mam nadzieję, że nie.
We shall prevail.
Uuu. Dobra, ja to zapiszę. Na wszelki wypadek. pięćset pięćdziesiąt zabitych. I ja im zabiłem tylko dwieście siedemdziesiąt siedem. Dobra, dobra, gramy tą bitwę o Ost in Edil. No, to jest ból we wszystkich Total Warach. No, szczerze mówiąc, wiecie, Medieval to jest stara gra, nie? A, <laughs> ale w nowych Total Warach jest dokładnie to samo. Że wszystkie bitwy, znaczy wszystkie, jest wiele bitew, które możemy z łatwością wygrać, ale komputer nam tak to jakoś przelicza bezmyślnie totalnie, bezsensownie, że musimy to grać ręcznie tak czy siak, mimo że bitwy są proste do wygrania. Okej, no piechota do walki w zwarciu i tu musimy, widzę, że gdzieś pod górę lecieć. Kurczę, to wygląda ładnie, te ruinki są naprawdę świetnie zrobione. No i właśnie tak to w tych Total Warach jest, że no niby macie oczywiste zwycięstwo, ale oczywiście komputer wam tak to powylicza, że, że daje wam porażkę albo duże straty przynajmniej i wszystko trzeba grać ręcznie. No i się, wiecie, no przy nagrywaniu zawsze mnóstwo czasu się traci na rozgrywanie takich bitew jak ta, która jest banalna do wygrania, banalna do wygrania. Straty pewnie będą nikłe, ale no wiadomo, to jest Total War, więc no musimy zagrać koniecznie tą bitwę, bo inaczej będą duże straty i no nie ma sensu, wiecie, automatycznie tego rozgrywać, bo no cóż, no nieważne, wi- wiadomo o co chodzi. Dobra, podchodzimy, patrzcie, tu są cztery kurde oddziały, jest jakiś, okej, no goblińska gwardia, no to to jest coś mocnego, ale to reszta to jest syf raczej, nie? Jeszcze inna sprawa, że to jest takie troszkę niewygodne miasto, nie? Więc tutaj ciekawe, czy to mury się da zbudować, nie? Bo tu jest, tak graficznie to jest tak ładnie zrobione. Ciekawe, czy tu by się da mury postawić. Dobra, no i co? I ciśniemy, nie? Coś widzę, że tutaj troszeczkę jest kiepsko ze sterowaniem. Te jednostki się dziwnie rozstawiają na tych wzgórzach. Jakby na otwartej przestrzeni do końca się mogli rozstawić w niektórych miejscach. No ale to, tak jak mówię, to jest medieval, mod do medievala, więc tutaj cudów nie ma co wymagać. Dobra, okej, oni idą do nas, dobra. No to przechwytujemy ich chyba, nie? Nie będziemy się łucznikami bili na pierwszej linii. A ta reszta niech wbija tutaj w sumie, zobaczymy, co się wydarzy. A, łucznicy oberwą? Chyba oberwą lekko. Chciałem początkowo rzucić Aragorna na tą gwardię, ale widzę, że to tak nie do końca wyszło, więc trudno, cóż.
If we continue like this, we our men have taken control of the city.
Dobra, no to, to będzie formalność, ale zastanawiam się, czy tutaj jednak nie, nie dostanę dużych strat.
We know these lands.
Mimo wszystko. No to też jest w sumie jakiś dosyć mocny oddział. No mam sporo łuczników na szczęście. Dobra, Aragorn, dawaj tutaj i wbijaj na plecy tej gwardii.
Our men no longer command the city.
Our men have taken control of the city.
Okej. Dobra, Aragorn się przedostał. Oni wszyscy strzelają, no i gitara. I wbijamy na plecy. Piękna szarża. Ale się w ogóle nie rautują chłopaki. No ta gwardia jest mocna jednak. No. Ta umiejka nie wiem co robi. Ja ją zawsze odpalam, bo, <laughs> bo można, a nawet pewnie trzeba. Ale nie mam pojęcia co ona robi. Czy ona po prostu zwiększa morale? Czy daje jakieś bonusy do walki w zwarciu, czy coś? Nie wiem. Jakbyście mogli mi napisać w komentarzach, jeżeli wiecie, to byłbym wam, wam bardzo wdzięczny. Okej, no oni duży ostrzał dostają, więc to jest jakiś plus. No i powybijane wszystko praktycznie.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No cóż. No cóż. Te oddziały Aragorna radzą sobie świetnie.
We know.
Okej, no. O, o, to mogłem użyć. Bo to są zwykli włócznicy, to co ja wystawiłem. To jest jakiś jednak bardziej elitarny oddział orków, wydaje mi się. Ale dostałem na tyle duży ostrzał, że też ich tępię naprawdę sprawnie. No ich tu dużo już nie zostało. Gwardia się totalnie praktycznie rozsypała w tej chwili. No i to by było na tyle. No, to by było na tyle. Ciekaw jestem, jakie, jakich doznam strat. Czy będą mniej... Ja już nie pamiętam, jakie wtedy dostałem. pięćset pięćdziesiąt chyba. Kurde, dajcie spokój. pięćset pięćdziesiąt ludzi. Nie, nie wierzę, że tyle tu straciłem.
Our men are in command of the city.
Okej, dowódca pada. Mam nadzieję, że to nie Aragorn. Nie, chyba nie. Dobra, no i mamy to. Mamy to.
Be awed by the victory we have won here today.
stu trzydziestu siedmiu. Tak, tam było z pięćset pięćdziesiąt, wydaje mi się. No, bez jaj, bez jaj, naprawdę. Jak tu się, jak tu, jak oni tam natracili, jak ten bot natracił pięćset pięćdziesiąt, no nieważne. Ost in Edil jest nasze.
Noble conquest.
Eee, nie bardzo mogę tu, ale tu siedemset piętnaście zarabiamy na tym. To jest całkiem niezły dochód.
My lord.
Ej, to jest, patrzcie, patrzcie, to, to jest niezły dochód. To jest ponad połowa tego, co robi, o tu też w sumie Ostsul, też zarabiamy siedemset coś. No Annuminas najmniej nam chyba daje. Nie wiem, czy dobrze robiłem zajmując to Annuminas, powiem szczerze. Czy nie lepiej było tą armię przerzucić gdzie indziej? Może Fornost, bo Fornost jest niedaleko Annuminas, wydaje mi się. Więc można było rzeczywiście próbować Fornost. Może to by było więcej, to by więcej dało, ale Fornost wydaje mi się, że jest jeszcze bardziej zrujnowany niż Annuminas, więc no nie wiem, ale przerzucić te oddziały na południe w ogóle, olać tam to... No nie wiem sam, cały czas się zastanawiam, może zabrać tam te oddziały, przemieścić gdzieś. No bo bez sensu jest ekspandować tu na północy, skoro ja w ogóle tam nie, za-, nie zamierzam się roz-, rozbudowywać, a tam na pewno zaatakuje Angmar. O, w końcu. No, zgadzam się na to.
Aye, that was a fair deal. Very Well, what's your next suggestion then?
Okej, no gdybym miał kasę, to bym trochę im zapłacił.
And something else you wish to propose then?
No nie, no nic im nie oddam. Annuminas jakby im oddać? Ost in Edil jakby... Jakby im oddać Ost in Edil, to byliby tutaj i musieliby się zaangażować w zasadzie w wojnę. Też nie są...
Aye, farewell.
Nie wiem, czy to nie by było troszeczkę przegięcie, bo ja nie wiem, czy ja utrzymam to Ost in Edil, powiem szczerze. Ja nie mam kasy i to jest przede wszystkim problem, a moja armia pójdzie tak czy siak na Tharbad. Jakbym tu sprowadził krasnoludy, związał się z nimi sojuszem, kurde, to by było... To mogło być genialne. Tylko nie wiem, czy to, wiecie, w sensie w Medievalu by zadziałało, na silniku Medievala, nie? Rozumiecie? Mogłoby nie zadziałać. Brandir, kolejny dowódca. No, on widzę, że ma więcej tych, tych. Oblężenie Helmowego Jaru. Nowa misja. Z klanami z Edenwade mam się dogadać. O, za siedemset pięćdziesiąt monet. To nawet... Patrzcie, to jest wykonalne raz, dwa.
My lord.
Elegancko.
As you wish.
Lond Daer.
I shall continue tomorrow. Tomorrow's journey planned out.
Moria oblężona. Okej. Relacje poprawione. No i nadal jesteśmy na minusie. Na szczęście widzę, że troszeczkę się chyba zaczynamy odkuwać. To dzięki zdobyciu Ost in Edil prawdopodobnie. Więc może już będziemy wreszcie na plusie. Nie wiem właśnie, czy na początku nie popełniłem błędu. Znaczy na pewno popełniłem ten błąd i wydałem za dużo kasy na najemników i całą, cały, do teraz jesteśmy na minusie. Jest piętnasta tura, my cały czas jesteśmy na minusie. Więc no wydaje mi się, że to był błąd i że trzeba było... O, o, o. Czyli trzeba będzie chyba po-, obniżyć podatki, trzydzieści procent z podatków. Okej, dobra, bo tam był unrest trochę, trochę za duży i było ryzyko, że tam się zbuntują czy coś. A to by było jeszcze, no nie, nie, chyba nie ma sensu ryzykować. Szczególnie, że ta różnica w dochodzie nie jest jakaś drastyczna. No także tak, no z tą kasą na pewno popełniłem spory błąd.
Approaching quietly. Approaching quietly.
Moria Reached. Aj, no tak, to jest Khazad-dûm. Tu są gobliny. Jeszcze więcej goblinów. Anon and Orot. No jesteśmy blisko tego. Może ich jednak dociskać zamiast... O. Jest jakiś dowódca.
Yes, my lord.
Niech rusza na południe.
We shall continue tomorrow.
<clears throat>
My lord.
Ale dużo tego jest, to jest najgorsze. A to są rebelianci? To jest rebeliancka frakcja, neutralna frakcja High Lorda Balina. To jest czas, to jest moment, kiedy Moria jeszcze nie upadła. Balin wszedł do Morii, odbudował Morię, że tak powiem w cudzysłowie, tam co mógł, to odbudował. I teraz gobliny znowu atakują Morię. To jest ten moment, my możemy im ruszyć z pomocą.
Approaching Quietly. Approaching.
Tu jest Imladris dalej, tylko że tego jest dużo, kurde.
I shall continue.
I jeżeli zaatakujemy tu, to Tharbad na razie odpada. I to wcale nie powiedziane, że nam się to uda. To jest najgorsze.
Your will, my lord.
No mamy tego dużo, tego woja, ale...
My lord.
Czy to wystarczy, żeby zaorać tam te gobliny? Zdobyć Morię? <laughs> Bez jaj, nie wiem. No coś mi się nie wydaje. Tam pewnie mają jakieś trolle, nie? Coś w tym stylu. Uff. Jeszcze do tego jesteśmy na minusie. Jakbyśmy zajęli Morię, to na pewno bylibyśmy na plusie. Znaczy jak zajmiemy Tharbad, to też będziemy generalnie na plusie. Rzecz w tym, że z goblinami już mamy wojnę, a z Dunlandem nie.
Your orders, my lord.
O, a, tu jest Brandir, okej.
Yes, my lord.
To mamy trochę tych dowódców w sumie, to też dobrze. A, to w następnej turze się załatwi.
Your orders.
Edoras oblężone. Mm, nadal jesteśmy na minusie, ale już tylko dziewięćdziesiąt. Hmm. Zamilkłem, ale no cały czas te dylematy, kurde. Tutaj jest Dunland, tu jest Fort, tu jest Tharbad. No tak sprawdzałem sobie, wiecie, odległości, ale to jest mniej więcej ta sama odległość między Ost in Edil a Tharbadem i Morią. W sensie, wiecie, Ost in Edil jest pośrodku między Morią. Zresztą Ost in Edil było, z tego co mi się wydaje, właśnie ścieżką łączącą szlaki handlowe między Tharbadem a Morią. Więc no, jest jakby oczywiste, jakby patrząc na to, gdzie to leży, nie? Ale tak gdzieś wyczytałem chyba, tak mi się skojarzyło teraz, że gdzieś chyba czytałem na, na ten temat jakiś czas temu. No mniejsza o to, nie jest to istotne. W każdym razie, no. Nie wiem, nie wiem co robić dalej. Harrowdale zostało zajęte przez Theodena. Edoras spadło? What? O, znowu dwa tysiące. I teraz mamy minus trzy tysiące. Dobra, odkuwamy się z kasiorką. Ale Edoras spadło, czajcie to? Ciekawe, kto zajął Edoras. Pewnie Isengard, no bo któż inny teoretycznie. Ale w praktyce wcale nie byłbym co do tego taki pewien.
Your orders, my lord.
E, Brandir.
Yes, my lord.
E, dawaj do Fenas Drunin.
With honor.
Tak na wszelki wypadek. Tam musimy mieć trochę więcej armii. I co robić?
A horse to open the bushes.
Co robić? Musimy podejść na pewno tym dyplomatą pod Tharbad i zobaczyć, co się dzieje pod Tharbadem, bo jeżeli tam jest mnóstwo woja, no to tak czy siak nie, zro- nie zdołam nic zrobić i pójdziemy po prostu na gobliny.
My lord. As you Stopping here.
Jeżeli tam tego woja będzie mniej,
Your orders, my lord.
no to pójdziemy na Tharbad. Jednak to jest, to jest cel mój kampanijny. Isengard jest kurde blisko, tak zerknąłem, nie?
My lord.
Trzeba by jeszcze sprawdzić, gdzie jest Imladris.
Approaching quietly.
No, te elfy cały czas się chyba tłuką z tymi goblinami. To jest pewien plus. No, no bo problem też jest taki, że jeżeli ja zajmę Tharbad, to Ost in Edil pewnie padnie. Tak czy siak. Bo będę się musiał zaangażować w wojnę z Dunlandem. No nie wiem, kurde, to jest ciężka decyzja.
Ale patrzcie, jakie klimatyczne byłoby, gdybyśmy ruszyli teraz na pomoc Morii, na pomoc Balinowi i udałoby się nam to.
Approaching quietly.
To by było mega klimatyczne. Zmienilibyśmy bieg historii i to w sposób taki znaczący, ale też jednocześnie mocno powiązany, nie?
Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
I come bearing word for you today.
<laughs> To jest ciekawe, ale ja się zgodzę na to, no. Cóż mam zrobić, nie?
You have uh, another proposal then?
No nic, tu, raczej nic tutaj więcej nie zdołamy zrobić, ale to była ciekawa sytuacja, gdybyśmy się dogadali z Isengardem, nie?
No. Your battle talks seem pointless.
Dobra. No cóż, odcinek trzeba będzie powoli kończyć. Nie wiem, czy będę w stanie podjąć tu jakieś decyzje. Cały czas sprawdzam, wiecie, co się dzieje, nie? E, u tych goblinów, no ale nie wiem, nie wiem, czy tego nie jest po prostu za dużo. Nasza armia w tej chwili nie jest w stanie tego ruszyć.
My lord.
No patrzcie, tu w Mori jest mnóstwo woja, w Anon en Orot jest mnóstwo woja, jeszcze coś z południa nadchodzi. A nie, druga Moria, myślałem, że padła, ale chyba nie, chyba nie, nie, nie. Ruszmy tutaj, zobaczmy.
Approaching quietly.
A, myślałem, że tu może jakieś drugie miasto goblińskie jest, nie wiem sam w sumie.
Approaching quietly. Tomorrow's journey planned out.
To chyba Tharbad jednak. No bo nie wiem, czy to jest wykonalne. Weźmy, zobaczmy, co jest pod Tharbadem. Co się dzieje w Tharbadzie generalnie.
Your orders. Yes.
Okej, no to wszystko jasne.
Tomorrow's journey planned out.
Wszystko jasne. Pytanie teraz zasadnicze.
Yes, my lord.
Your will, my lord.
Czy iść z całą armią, czy wziąć tylko część wojska?
My lord.
No i odpowiedź sama się chyba nasuwa.
We can go no further, my lord.
Ost-in-Edhil, zostawmy niskie w takim razie podatki, skoro ten Goldank nie jest w stanie porządku utrzymać. No tak, tak. Problem, no właśnie, bo to jest miasto goblińskie, więc no tutaj kultura jest dosyć niesprzyjająca, że tak powiem. No. Dobra, no nie ma to dużego znaczenia. Idziemy częścią armii na Tharbad, reszta zostaje w Ost-in-Edhil i próbujemy to utrzymać. No i Fenas Drunin oczywiście też próbujemy utrzymać. Dobra, Barketa. Co? Eee... Że mam zająć Barketę? Gdzie? O! Nie, to chyba... Szczególnie, że militarne jednostki za to dostaniemy, a w, w tym momencie nie chcemy dostawać militarnych jednostek, bo to będzie się wiązało z jeszcze większym kosztem. A w tym momencie już i tak jesteśmy mocno na minusie. Znaczy troszeczkę nadrobiłem w tym odcinku, bo mieliśmy minus siedem tysięcy, prawie osiem, a teraz mam minus trzy, więc jest lepiej. Jak zajmiemy Tharbad, to powinno być jeszcze lepiej. Okej. Podatki, handel, farmy. No utrzymanie armii widzę, tam jest najdroższe. Korupcja? Tak, utrzymanie armii, no trzy i pół tysiąca. Więc no, znaczy najemnicy nieszczęśni. Musimy na pewno troszkę tej armii troszeczkę przetrzebić sobie. <laughs> Wiem, że to brzmi głupio. Dobra, idziemy pod Tharbad.